Rytualny sposób parzenia yerba mate polega na ostudzeniu wody do właściwej temperatury, czyli siedemdziesiąt pięć stopni. Gotujemy wrzątek, zostawiamy czajnik na siedem minut otwarty i po siedmiu minutach najlepiej wlać wodę do termosa. E, oczywiście rytualne naczynko yerba mate, czyli tykwa, e, zwana kalebasą albo matero, to jest moja osobista tykwa e, i w niej właśnie dzisiaj rytualnie zaparzę, zaparzę yerba mate. Jeszcze jest potrzebna bombilla, czyli rurka do picia yerba mate, często rozkręcana. Dobrze jest, jak jest niklowana, bo wtedy nie rdzewieje, nic nie dzieje, nic się z nią nie dzieje. No i oczywiście susz yerba mate, czyli e, taki susz, jaki lubicie. Jeśli zaczynacie pić yerba mate, to moi drodzy, nigdy nie zaczynajcie o jakichś e, pylistych e, odmian yerba mate. Najlepiej sobie grubo liściastą kupić, czyli na przykład brazylijską albo e, yerba mate Amanda Despalada, argentyńska, bardzo dobra. E, I właśnie o to chodzi, żeby była grubo zmielona. E, co jeszcze? No i teraz tak, jeśli ktoś z Was zaczyna pić yerba mate, to dobrze, żeby sobie dał tak gdzieś do tykwy około dwie trzy łyżki stołowe, nie więcej. To jest mało. E, dlatego, że ktoś może, jak więcej da, to może się źle poczuć. E, ja już jestem bardziej oswojony z yerba mate, bo już piję ją długo. Dam sobie połowę tykwy. Zachęcam Was do używania takich fajnych szufelek. Dlaczego? Dlatego, że no, są bardzo y, praktyczne. Można dozować susz. Codziennie rano wstajemy zamiast kawy, zamiast herbaty, pijemy sobie yerba mate i człowiek się świetnie czuje cały dzień. Dużo nasypałem, ale moi drodzy, to nie jest tak, że to raz się pije. To się pije wiele razy. Co najmniej dwa, trzy razy zaparzamy i to są... Yy, tutaj jest tego suszu tyle. Co to znaczy? To jest właściwie na pięć sześć razy takich bardzo intensywnych, mocnych naparów, ale w smaku bardzo smacznych. Jeśli lubicie mocną kawę codziennie rano, zamiast kawy można stosować yerba mate. Zachęcam. I teraz tak, w Argentynie wstrząsają. Natomiast Wojciech Cejrowski powiada, że nie ma żadnego wstrząsania, po prostu wkładamy rurkę i już. Natomiast teraz jest najważniejsza rzecz. Moi drodzy, jak chcecie prawidłowo zaparzyć yerba mate, to bardzo ważna rzecz, trzeba ją najpierw y, zalać tylko do Do, do takiej wysokości, żeby przykryć liście. Czyli dajemy tyle wody, ile jest liści, nie więcej. Dlaczego? Liście muszą wchłonąć wodę. Mówi się, że święty Tomasz przychodzi z nieba i wypija pierwszego łyka. No i coś w tym jest. Dlatego, że ten susz, jakbym wam tutaj pokazał, on będzie chłonął tą wodę i za około dwie trzy minutki będzie już zupełnie tak, jakby woda zniknęła. Ale ona nie znika. Liście wchłaniają wodę i dzięki temu robią się takie wilgotne. I wtedy możemy dolać do samego brzegu naczynia tykwowego. Natomiast zanim święty Tomasz przyjdzie, ja wam powiem jeszcze o rytualnych zasadach picia w ruedzie, czyli w kole yerba mate. Jeśli pijecie wspólnie, na przykład przychodzi wasz, yy, wasi znajomi, przychodzą na imprezę, to cebador to jest osoba, która przygotowuje i pierwsza pije i w ruedzie podaje według wskazówek zegara każdemu po kolei, dolewając yerba mate. Jeśli ktoś powie dziękuję, to znaczy, że yerba mate nie chce, więc nie dziękujemy. Jeśli ktoś zasiorbie, to znaczy, że mu bardzo smakuje. No i zalewamy aż do obejścia jednego koła. Jeśli było bardzo duże nabicie, czyli bardzo dużo było w, yerba, w tykwie yerba mate, to można jeszcze spokojnie jeszcze jedną ruedę obejść. Cebador decyduje o tym, czy należy dosypać suszu do tykwy, ponieważ cebador to jest taki gospodarz yerbowy. No, ja widzę, że tu święty Tomasz przyszedł. No to na ulicach Argentyny, Brazylii, Paragwaju dużo osób chodzi sobie z termosem, w którym jest właściwa temperatura wody. Zachęcam Was do tego, bo to jest duża oszczędność i przede wszystkim duża wygoda. Bo jak chce się nam pić, to nie musimy podgotowywać i czekać, tylko po prostu otwieramy termos i możemy pić. Mmm, miam.